Jaworska Wegetariada wersja 9,5. To nie znaczy, że zabraknie atrakcji.
No nie zabraknie w tym roku na pewno atrakcji. W tym roku przygotowaliśmy naprawdę bardzo dużo. Zaczynamy teraz o godzinie 12 wegepeletonem, o 10 jeszcze był bieg o złotą marchewkę. Maraton w parku. Już zaczyna się wszystko. No i zaczynamy tym, że będzie wege bazar, na którym będzie można zjeść bardzo dobre, pyszne, wegańskie jedzenie. Oczywiście zapraszamy też mięsożerców, warzywami się nikt nie zatruje. Przy okazji będzie można skosztować pysznego piwa z powiatu jaworskiego, browar rzemieślniczy, który w tym momencie właśnie obchodzi pięciolecie. Oprócz tego oczywiście będą wykłady, warsztaty, animacje dla dzieci. No i od 17 startujemy już z koncertami do 3 rano. Będą między innymi jaworskie zespoły, takie jak Ku Klux Klan, Kus Kus Klan, jak Chaos Control, jak Gaga Zielone Żabki oczywiście, Radykalna Wieś, będzie też Żaba, także ogólnie będzie dużo bardzo fajnych atrakcji do 3 rano. Zapraszamy na dziedziniec Zamku Piastowskiego w Jaworze.
W tym roku sporo uczestników wzięło udział w biegu o marchewkę.
Oj, bardzo dużo. Frekwencja rekordowa, 57 osób dobiegło do mety, także bardzo dużo dzieci i młodzieży, dorosłych. Wszyscy ukończyli w świetnej formie. Także naprawdę, tylko biegać. Park jest fajny, można pobiegać sobie po parku, a przy okazji można było dzisiaj zjeść marchewkę i napić się soku z marchwi. Od początku współorganizujemy ten bieg, merytorycznie obsługujemy go, także mamy kontakt bardzo dobry z organizatorem głównym. Jesteśmy otwarci do wszystkich, do współpracy z każdym.
I tu nie chodziło dzisiaj o wyniki, o czasy, o medale, tylko o promocję zdrowego stylu życia.
Oczywiście, najważniejsze jest poruszać się, pobiegać na świeżym powietrzu. Niektórzy przesiedzieli w domu przez 2-3 miesiące, mało się ruszając, a teraz jest okazja, żeby ten głód ruchu zaspokoić.
Gratulacje, dzisiaj bieg ukończył Aleks, po raz pierwszy chyba.
Generalnie no, na marchewce jeszcze on sam nie biegł, natomiast gdzieś tam na małych biegach, gdzie są organizowane przy dużych biegach, to stara się biegać, chce, więc nie hamujemy go, jeszcze go do tego zachęcamy.
Dla was to wyjątkowy bieg, we wrześniu czeka was jakieś wydarzenie.
Tak, we wrześniu czeka nas operacja w Paley Institute Warszawa. Będzie go na szczęście operował człowiek, który jest uznawany za jednego z najlepszych lekarzy na świecie od tych spraw i człowiek, który pomimo, że ta wada jest wadą Nieczęsto występującą, widział już kilka takich, gdzie przy innych lekarzach po prostu nie można tego powiedzieć, więc mamy nadzieję, że będzie to zrobione jak najlepiej się da.
Trzymamy kciuki.
Dziękuję.
Brawo Jurek, jest nagroda. Spodziewałeś się takiego czasu?
Nie no, ogólnie z myślą o tym, że marchewka to były ogólnie moje pierwsze zawody kilka lat temu. Co roku tak się zjawiam profilaktycznie, że tak powiem. No i trochę małej rywalizacji zawsze przyda się teraz. Nawet nie ma gdzie pobiegać kiedy.
No właśnie, w tym roku pauza z powodu koronawirusa, czy udało się wziąć udział w jakimś maratonie?
Jedynie maraton, ale to wirtualne, wiadomo, bez kibiców to nie jest to samo. No, to ogólnie takie pierwsze zawody w tym roku. <laughs> No. Pozdrawiam i do zobaczenia na następnej marchewce.
Dzień dobry, serdeczne gratulacje.
Dzień dobry, dziękuję, mam marchewkę.
Bardzo słodki medal. <laughs> Chyba dystans nie za duży, ale chyba wyczerpujący dzisiaj.
Jeść na wizji? Wyczerpujący, prawie sauna, można powiedzieć, że jak ktoś by chciał skorzystać z sauny dzisiaj, to mógł przyjść na ten bieg, jak widać.
Serdeczne gratulacje. No dzisiaj w czołówce pan szedł za takimi no naprawdę profesjonalistami.
Tak. Było ciężko, ale fajna zabawa. No i można się fajnie zmęczyć.
Jest satysfakcja, jest medal.
Jest wielka satysfakcja. Czas dobry, nie powalający, ale jak na pogodę to było dobrze.
Nieodłącznym elementem jaworskiej wegetariady jest rajd rowerowy po rynku.
Tak, Wegepeleton, kolejny Wegepeleton, jak co roku staramy się spotykać, tym razem w samo południe na Jaworskim Rynku. Spotykamy się rodzinnie z przyjaciółmi, jesteśmy tu po to, żeby aktywnie uczestniczyć w życiu i w trakcie tej imprezy, bo impreza to też jest, wegetariada to też bardzo ciekawa możliwość spędzenia czasu, tym bardziej w tych okolicznościach, jakie teraz panują. Przejedziemy się wokół rynku, potem nieuczęszczanymi uliczkami, następnie pojedziemy na Pigal tak zwany, na dół po to, żeby propagować jaworskich rolników. Tam dostaniemy poczęstunek w postaci marchewki i następnie wrócimy na dziedziniec zamku do miejsca finalnego, do wodopoju tak zwanego. Tam zakończymy zapewne jakimś wspólnym zdjęciem. Super impreza, cieszę się, że tyle osób chce uczestniczyć. Pozdrawiam.
Biało-niebieskie flagi na rowerach, doskonała promocja miasta.
Rewelacyjna, jedna z wielu fantastycznych imprez, które w ostatnim czasie odbywają się w Jaworze, pomimo utrudnionych troszeczkę warunków ze względów bezpieczeństwa. Troszeczkę musimy ograniczyć nasze tutaj możliwości, ale najważniejsze, że w tym roku Wegetariada 9,5 jednak doszła do skutku.
Jawor na dwóch kółkach funkcjonuje, żyje. Cieszę się, że w sezonie letnim tak wiele osób przerzuciło się na te rowery. Mam nadzieję, że jeszcze daleko nam do tego Amsterdamu, ale kiedyś go dogonimy, że ta współczynnik korzystania z rowerów będzie dużo, dużo większy. Jak powstaną też ścieżki rowerowe w Jaworze.
5, 4, 3, 2, 1, jedziemy!
Sporo organizacji, sporo różnych instytucji wspiera waszą inicjatywę. Kto za tym stoi?
No przede wszystkim za tym stoi miasto, tak? Miasto nam daje możliwość, żebyśmy to organizowali na dziedzińcu. Oczywiście bardzo nas wspiera też finansowo. Pomaga nam w organizacji między innymi na przykład bieg o marchewkę maraton w parku. Przede wszystkim robi to Stowarzyszenie Towarzystwo Aktywności Kulturalnych Jawor, czyli samoorganizacja artystyczna Zamek Nadaje, gdzie skupiają się artyści, muzycy. No i to jest właśnie taki nasz wkład w to miasto, czyli taki artystyczny, kulturalny wkład w to miasto. Będzie spóźniony troszeczkę jubileusz, za rok na pewno będzie Wegetariada 10. No w tym roku wszystkich zaskoczyło pandemia ogólnie globalna, dlatego nie chcieliśmy tego robić, żeby to było w ten sposób z rozmachem, ponieważ to jednak 10. Wegetariada zasługuje na to, żeby zrobić to z o wiele większą pompą i oczywiście w Parku Miejskim. A że mamy takie czasy, zrobimy to wewnętrznie na dziedzińcu zamku, przy okazji też promując nasz piękny zamek jaworski.